Prace nad przyszłorocznym budżetem Tarnowa wkraczają w decydującą fazę. W przyszłym roku budżet będzie wynosił pięćset pięćdziesiąt milionów złotych. W planach miasta jest wiele nowych inwestycji, ale także kontynuacja tych już rozpoczętych.
W pierwszej kolejności zajmowaliśmy się oświatą, zajmowaliśmy się ochroną zdrowia, ale tak naprawdę to dzisiaj, kiedy rozmawialiśmy o inwestycjach, rozgorzała na <clears throat> bardzo mocno dyskusja. Na pewno musimy kontynuować pracę przy rozpoczętych już inwestycjach, czyli, czyli na przykład kontynuować pracę przy remoncie basenu krytego w Mościcach. Musimy kontynuować pracę przy tak zwanym S A G U dwa, czyli strefie aktywności gospodarczej, gdzie już mamy doprowadzone drogi. Teraz kwestia budowy kolejnego odcinka i czynić starania na tak zwany S A G trzy, na uzyskanie środków, czyli połączenie z ulicą Kochanowskiego tego odcinka, który będzie wykonany w ramach S A G U dwa. Na pewno będziemy projektować ciąg dalszy ulicy Spokojnej od ulicy Krzyskiej w kierunku Piaskowej oraz czynić starania, bo tu już też jesteśmy po wstępnych rozmowach z marszałkami, aby uzyskać wsparcie, pomoc techniczną na projekty techniczne całego odcinka ulicy Spoko-, ciągu ulicy Spokojnej, ulica Elektryczna, Wyszyńskiego aż do ronda przy ulicy Mościckiego. I tutaj będziemy starali się wspomóc w realizacji nowej inwestycji pod tytułem rozbudowa miejskiego szpitala. Chcemy tutaj wspomóc dyrektora szpitala środkami, które pozwolą mu rozpocząć rozbudowę oraz moder-, pełną modernizację terenu szpitala, naszego miejskiego szpitala. Z takich drobniejszych rzeczy, ale bardzo istotnych dla mieszkańców, to na przykład przystąpimy do kontynuacji, była drobna przerwa, bodajże dwuletnia, w budowie ścieżek rowerowych. Chcemy połączyć rejon ulicy Witosa z ulicą Jana Pawła ciągiem ście-, ścieżek rowerowych, ciągów pieszo, pieszo-rowerowych, tak aby można było uzyskać pewien, pewien jeden wielki kompleks łączący wschód Tarnowa z zachodem.
Szczegóły budżetu zostaną przedstawione piętnastego listopada podczas złożenia budżetu Radzie Miejskiej.